Kolejny materiał z działu sensorycznego to komoda geometryczna. W tej komodzie mamy sześć szuflad. W każdej szufladzie znajdują się inne figury geometryczne. W pierwszej szufladzie mamy trójkąty. Znajdziemy tu trójkąt rozwartokątny, ostrokątny, prostokątny, równoramienny, różnoramienny. Każdy jest inny. Druga szuflada to różnego rodzaju prostokąty. Trzecia szuflada to wielokąty, od pięciokąta do dziesięciokąta. Czwarta szuflada to różnego rodzaju wielokąty również, czworokąty. Tutaj mamy trapezy, tutaj mamy równoległoboki, romb. Przedostatnia szuflada zawiera takie właśnie kształty, jak trójkąt um, równoramienny, trójkąt sferyczny, jajo, elipsa i rozeta. W ostatniej szufladzie natomiast znajdziemy różnego rodzaju koła. Pierwsza prezentacja, którą przedstawiamy dziecku, to tak zwana taca prezentacji. My niestety nie posiadamy w szkole takiej tacy, ja też jej nie posiadam w domu, ale trochę Wam opowiem, jak ona powinna wyglądać. Taca prezentacji to nic innego jak taca tej wielkości, co szuflada, tak aby się sześć ramek z wkładami na niej zmieściło. Jest ona podzielona, tak jakby tutaj była podzielona i tutaj. Ten podział służy właśnie do tego, żeby ułożyć te ramki z wkładami w taki sposób, jak ja teraz ułożyłam na dywaniku. Nie jest dobrze, żeby one były położone jedna obok drugiego. O ile dla starszego dziecka nie będzie to miało znaczenia, o tyle dla młodszego dziecka będzie to zbyt wiele. Pamiętajcie, że ten materiał jest przeznaczony dla dzieci od lat trzech, dlatego mm, musimy się skupić na tym, żeby dzieci, dzieciom nie przedstawić zbyt wielu szczegółów naraz i żeby nie zaburzyć ich percepcji i postrzegania tej ilości tych rzeczy, które im prezentujemy. Dlatego musi to być przejrzyste. Ułożenie, gdzie jest jedna ramka do góry, druga niżej i trzecia znowu do góry, daje takie poczucie mm, przejrzystości właśnie, takiego y, Takiego ładu i porządku. I właśnie o to chodzi najbardziej, żeby nie za dużo i nie za mało. Zaczynamy od mm, podstawowych figur, jakim jest kwadrat, trójkąt i koło. Wyciągamy te figury z naszych szuflad, kładziemy je na tą ramkę prezentacji i w ten sposób możemy zacząć z dzieckiem pracować. Kiedy patrzymy na ten materiał, widzimy taką wypustkę, która służy do przytrzymania naszych kształtów. Widząc coś takiego, od razu nasuwa nam się to, przynajmniej powinno, że używamy trzech palców do tego, aby podnieść nasz materiał. W tym przypadku będzie to lewa ręka. Dziecko trzyletnie jeszcze zazwyczaj nie ma ukształtowanej lateralizacji, czyli jeszcze nie wybrało sobie, czy będzie pisało prawą ręką, czy lewą ręką. Dlatego w tym przypadku akurat nie musi to być prawa ręka, która chwyta, może być lewa, ponieważ prawa ma inne zadanie. Prawą ręką, a w zasadzie dwoma palcami prawej ręki lub lewej, jeżeli dziecko w ten sposób chwyta, nie powinniśmy tego zmieniać. Obwodzimy kształt naszego kwadratu. Następnie obwodzimy kształt ramki. Możemy jeszcze raz naszą figurę i dopasowujemy. I jeszcze ramka. Jeszcze raz układ. To ćwiczenie dzieci mogą również wykonywać z zamkniętymi oczami. Oczywiście nie na samym początku, ale już po kilkukrotnym przećwiczeniu jak najbardziej możemy zaproponować ćwiczenie z zamkniętymi oczami. W ogóle wszystkie ćwiczenia z sensoryki y, mogą odbywać się z zamkniętymi ocza-, z zamkniętymi oczami, a nawet powinny. Dlatego, że ten, te materiały są tak przygotowane, aby dziecko je mogło poznać zmysłowo, doświadczyć, nie wzrokowo, ale właśnie zmysłowo. I do tego one służą, aby korzystać z dobrodziejstw naszego e, zmysłu dotyku, czucia. I wykorzystujmy to i pozwalajmy na to dzieciom.
Zanim zabierzemy się za wprowadzanie nazw y, naszych figur dzieciom, pamiętajcie, że mówimy o dzieciach trzyletnich lub starszych, jeżeli y, na przykład wprowadzamy nazwy figur dla dzieci w obcym języku. Zanim <laughs> zaczniemy wprowadzać nazwy, mamy jeszcze e, takie karty przygotowane dla dzieci, e, które, z którymi dziecko będzie pracowało. Ja mam tylko karty do tych trzech podstawowych figur, ale zasada pracy jest taka sama dla wszystkich szuflad, dla wszystkich tych kształtów, które się znajdują w szufladach. Na początku dziecko pracuje z samymi pełnymi kształtami. Ponieważ mamy tutaj karty z kształtami takimi pełnymi, z grubą linią i z cienką linią. My będziemy teraz pracowali z samymi tymi pełnymi kształtami. Po kolei wyciągamy i staramy się dopasować, gdzie będzie to pasowało. Jeżeli to zadanie nie sprawia dzieciom trudności, możemy karty te już wymienić na kolejne, to znaczy na te z grubym obrysem. Jeżeli i z tymi dziecko sobie dobrze radzi, to możemy wprowadzić kolejne, czyli cienkie obrysy.
Jeżeli dziecko już sobie radzi doskonale zarówno z całymi kształtami, z grubymi obrysami i z cienkimi, możemy je połączyć wszystkie razem. Możemy też wykorzystać obrysy do innych figur. Możemy wyjąć na przykład dwie szuflady, to już w późniejszych ćwiczeniach, dwie szuflady, a do nich wszystkie karty i dziecko będzie miało za zadanie do, dopasować wszystko do siebie.